Dzień dobry, Justyn Adamski. W wersji programu GANG od numeru 8.70.4 mamy elementy Polskiego Ładu. Ze zgłoszeń, jakie otrzymałem od moich klientów, zauważyłem, że na niektórych instalacjach nie wylicza się ulga dla klasy średniej. Mamy przykładową listę. Data wypłaty jest 31 stycznia, więc jak najbardziej powinna być wyliczona ulga dla klasy średniej. Dane pracownika zobaczymy w Polskim Ładzie. Przepraszam. Dane pracownika, Polski Ład. Rezygnacja, nie ma rezygnacji. I dane pracownika, umowy, angaż 8000 zł. Więc pracownik jak najbardziej powinien mieć naliczoną ulgę dla klasy średniej. Jak w takim razie, w takiej sytuacji możemy postąpić? Otóż musimy sprawdzić w opcjach konfiguracja, konfiguracja składników płacowych. Tu sobie wybrać lista podstawowa. Kolejność składników wyfiltrujemy sobie według nazwy intuicyjnie i wpiszemy słowo średnia. Wyszukał nam wszystkie elementy związane z ulgą klasy średniej. Proszę zobaczyć, że składnik podstawa do naliczenia ulgi dla klasy średniej ma numer 295, a ulga dla klasy średniej ma 293. Jak wiemy, na liście podstawowej wyliczają się kolejne składniki według numerów, które tu są na tej liście. Więc najpierw powinna być podstawa do tej ulgi, a dopiero wtedy program może przystąpić do naliczenia tej ulgi. Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Możemy zaznaczyć tu podstawę i zmienić numer na 292 o jeden wcześniej niż ulga dla klasy średniej. Po tej operacji zalecałbym przejście do administratora. Wybieramy administrator, typy list. Wybieramy lista podstawowa, pełna kompilacja.
Podkreślam, że ten błąd pojawił się tylko na niektórych instalacjach. Z reguły jest OK. Natomiast kilka osób się zgłosiło i właśnie ten powód był nieliczenia ulgi dla klasy średniej. No i teraz przystąpimy do liczenia. Czy przerwać naliczanie? Nie. Tak jak podkreślałem, jest to wersja demo, więc nie ma ciągłości list za ostatnie 12 miesięcy. I teraz sprawdzimy, czy jest ulga dla klasy średniej. Jest wyliczona ulga jak najbardziej dla klasy średniej 905 zł. Także tak prosto można naprawić ten błąd. Dziękuję za uwagę.